wosp.zawiercie.eu to adres, który z każdą godziną będzie stawał się coraz gorętszym miejscem w sieci. Ten człowiek od 24 godzin pracuje właśnie nad doskonaleniem tegoż serwisu, dlatego nie pokazujemy jego twarzy. Ale wy, kiedy już wejdziecie na tę stronę, znajdziecie m.in. informacje o tym, co będzie działo się w ramach WOŚP-u w Zawierciu. Mamy dla was sklep z atrakcyjnymi przedmiotami, wchodźcie i sprawdzajcie. No i mamy także nadzieję, że będziecie z nami również w sieci. wosp.zawiercie.eu. Zapamiętajcie ten adres. Ale to nie koniec jeszcze. Zapomniałem o najważniejszym. Na tej stronie wosp.zawiercie.eu przez 24 godziny na dobę będziecie mogli oglądać to, co dzieje się w waszym mieście. No i nie tylko wy, przekażcie też swoim znajomym. Z każdego miejsca na świecie dostępny jest ten adres i to, co dzieje się w ramach WOŚP-u w Zawierciu. Nasze kamery będą wszędzie, a pod adresem wosp.zawiercie.eu będziecie mogli to zobaczyć.